Zanim przejdziemy do filmiku proper, chcę wam tylko podziękować za strasznie dużą aktywność pod moim ostatnim filmikiem, no i całe dwieście czterdzieści wyświetleń jak na godzinę trzynastą dwadzieścia w piątek, więc mua, dziękuję bardzo. Dodatkowo dwie nowe subskrypcje. Nie wiem szczerze powiedzieć, co powiedzieć, ale możemy przejść do filmiku, co wy na to? Jeśli nie zauważyliście, że ostatni filmik był trochę taki na, na szybko robiony, to gratulacje, najwyraźniej jestem bardzo dobry w tym, co robię. Ale jeśli zauważyliście, to również gratulacje, gdyż tak, to prawda, mało co się nie przygotowałem na ten filmik, po prostu szybko, na szybkości zrobiłem, przeczytałem otwarty list, powiedziałem to, co wiem, to, co mogłem na szybkości znaleźć, zmontowałem i tyle. I niestety czas na drugą część tego filmiku, gdzie jednak się przygotowałem, mam dwie strony fajnego scenariusza, mam e, naprawdę bardzo dużo, jako tako, ale researchu, więc e, w środę dziesiątego lutego prawie, no nie prawie, wszystkie media w Polsce, które nie są kontrolowane przez rząd, postanowiły mm, wziąć udział w strajku z powodu planu wprowadzenia podatku od reklam. Podatek od reklam i jakiś tam procent zysków z reklam idzie w stronę rządu, a media są trochę biedniejsze o te może milion, dwa miliony rocznie. Dosyć ciekawe podsumowanie, prawda? Mógłbym jeszcze przeczytać ten list otwarty, gdyż przedłużyć, po prostu przedłużyć długość filmiku, ale po co nam to? To, co mogę powiedzieć, to to, że mm, kanał telewizyjny, który ja chciałem oglądać rano, wrócił tak w okolicach, sobie nawet tu zapisałem, piętnastej trzydzieści, szesnastej. Więc tyle z całego dnia strajkowania. Więc można od razu powiedzieć, że to jest manipulacja informacją, że mówili, że nie będzie żadnych programów, nie będzie reklam, nie będzie niczego takiego. A tu nagle się okazuje, że Polsat w połowie dnia wypuścił Viasat Nature. A kto wie, co jeszcze wypuścił, bo ja na przykład nie oglądam tych Criminal Investigation, Polsat seriale i te, te, tego całego gówna, co się znajduje na mm, cyfrowym Polsacie. Ale Viasat Nature uwielbiam. Tak jak to i zauważyłem w komentarzach, które mi napisaliście pod ostatnim filmikiem, większość z was wierzy, że telewizja, radio, prasa, stare media kłamią. I tu się muszę z wami zgodzić, że kłamią, ale nie w dosłownym tego słowa znaczeniu. Nie mówią, że mm, o, ziemia jest płaska, u, księżyc to tylko lampa, Uuu, Kaczyński ma dwadzieścia trzy lata. Nie, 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 nie. Kłamstwo medialne, a kłamstwo w prawdziwym życiu to są dwie różne rzeczy. Zacznijmy od tego, że istnieje takie coś jak prawo prasowe, prawo medialne, etyka zawodowa i jest to dosyć bardzo mocno przestrzegane i co najmniej w przypadku T V P można zadzwonić i zaskarżyć się, że na przykład no ten, ten dziennikarz kłamie i potem mój stary wykładowca w, z kopa wejdzie do tego dziennikarza domu, powie: e ty, ty, ty mordo, ja, ja cię uczyłem. I już nie ma dziennikarza. Teraz jak na to patrzę, to nawet bardzo dobrze wytłumaczyłem, jak działa Rada Etyki Zawodowej w mediach i jak działa ten cały customer service w T V P, więc jestem z siebie bardzo dumny. Na pewno wytłumaczyłem to lepiej, mniej profesjonalnie, ale lepiej od mojego wykładowcy, który mam nadzieję, że jeśli to ogląda, to nie wparuje mi do domu i nie powie mi, że jestem porażką. Ogólnie łamanie przepisów medialnych, w szczególności jeśli chodzi o fałszowanie informacji, propagandę i takie inne rzeczy, wiąże się z bardzo dużymi mandatami, naprawdę obscenicznie dużymi mandatami. Oczywiście, jeśli patrzycie na to z tej strony, że telewizja X zarabia sto milionów złotych rocznie na biednych masach szarych komórek, to pięćdziesiąt tysięcy złotych dziennie to nie jest jakoś dużo pieniędzy, ale pamiętajcie, że może się to mnożyć. I tak w sumie jest na całym świecie z mediami, że są one kontrolowane przez rząd co najmniej w takim stopniu, żeby nie było żadnych, żadnych kłamstw, żadnych propagandy, żadnej, e, żadnego nazizmu, komunizmu, takich różnych rzeczy. Natomiast to, czego wam nikt nie mówi, szczególnie na wykładach z dziennikarstwa, z prawa medialnego i takich innych rzeczy, jest to, że media i tak kłamią. Oczywiście ich kłamstwa są bardziej subtelne, są bardziej wyrafinowane, są tak stworzone, żeby w razie czego można było je nie tyle, że szybko usunąć, co i e, nawet zaprzeczyć, że one istnieją. Takie... Nie, ja nie pamiętam, żeby to kłamstwo było powiedziane. Może to była po prostu pomyłka w porannej telewizji albo tam po północy w wieczornej telewizji, czy w jakiejś tam powtórce, czy coś tych y, rzeczy. Tu chodzi o to, żeby nałożyć jakąś narrację na jakikolwiek dany nam materiał. For example, mam serię zdjęć autobusa, który wyjeżdża po tym, jak został naprawiony. Mogę tutaj dać wiele różnych narracji, że rząd miasta stołecznego Warszawy wykłada coraz większe pieniądze na naprawę starych autobusów, co szkodzi, bo można przecież kupić nowe, te hybrydowe czy innego rodzaju w pełni elektryczne autobusy. Tak, taką można mieć narrację. Prawda była oczywiście taka, że po prostu się zepsuł autobus, przyjechał drugi autobus z mechanikiem, mechanik naprawił, autobus odjechał, mechanik zapalił ze mną papierosa, trochę ze mną porozmawiał, po czym też odjechał. Ale, ale teraz załóżmy taką narrację. Nieznajomy kierowca autobusu specjalnie zatrzymał się przy autobusie miasta stołecznego Warszawy, żeby naprawić ten przeklęty stary autobus. I to pokazuje miasto stołeczne, rząd miasta stołecznego Warszawy w złym świetle, bo jeśli oni nie mają pieniędzy, żeby wysłać mechanika, no to jak tutaj, to co, co to ma być? I wtedy możesz powiedzieć, że ty nie wiedziałeś, że to jest mechanik. Ty po prostu na szybkości zrobiłeś zdjęcia, bo nie płacą ci przecież milionów złotych <laughs> rocznie, żebyś tutaj doszczętnie wyszukiwał każdego ziąbka informacji. Chociaż teoretycznie powinieneś. To jest tylko taki bardzo, ale to naprawdę bardzo podstawowy przykład mm, manipulacji w mediach. Manipulacja, oczywiście mówią, że manipulacja jest zła, ale prawda jest taka, że manipulacja istnieje. Co może dziesiąty, co dwudziesty e, temat w wiadomościach jest lekko manipulowany, zretuszowany, żeby pokazał coś w lepszym bądź gorszym świetle. Nie wszystkie, ale część. Nieduża część, ale wystarczająca część moim zdaniem. Więc dla tych wszystkich, co napisali w jakimkolwiek komentarzu, na jakimkolwiek filmiku, że media kłamią, to chcę wam tylko powiedzieć, że prawnie rzecz mówiąc, media nigdy nie kłamią. One manipulują informacją, więc radzę używać te, ten frazes. W innych komentarzach napisaliście mi również, że przecież mm, media w ogóle się nami nie interesują, po prostu jest tylko No, w sumie tutaj w tym przypadku nie mam zbyt dużo do powiedzenia. Jak każda firma, która zarabia na konsumentach, to nie, nie, nie uznają, że istniejecie, drodzy kochani widzowie. To tak jakby powiedzieć, że ja się interesuję tym, jak kurczak, którego ja wczoraj zjadłem na obiad, miał na imię, jaką miał rodzi- rodzinę, czy miał jakieś dzieci, czy złożył jakiekolwiek jajka, a gdzie mieszkał, takie inne pierdoły i co on myśli o tej całej sprawie z kurczakami, gdzie są mordowane w miliardach na całym świecie. Po prostu dla mediów my, przeciętni ludzie, nie mamy znaczenia i to jest smutna prawda, jeśli chodzi o media. My po prostu nie istniejemy w ich oczach i jesteśmy tylko oczami przed ekranem telewizora. Po prostu patrzymy się na ten ekran. Media robią co chcą i możecie powiedzieć, że a, okej, jak oni się nami nie interesują, to my się nie będziemy interesować nimi. Po czym włączacie T V N dwadzieścia cztery i oglądacie wiadomości.
Absurdalne. Ale nawet jakbyśmy zmienili z dnia na dzień rząd, z PiSu na P O, na P S L, S L D, co tam jeszcze mamy? Co najważniejsze jest to, że to nic nie zmieni. I tu już mówicie, że
O, będzie, dofi- będzie mniejsze dofinansowanie dla T V P.
Masz taką pewność, to są media narodowe. Ktokolwiek rządzi, ten rządzi mediami, panie kolego, więc mogą być nawet większe.
Nie, podatki będą lżejsze.
No prawda, podatki będą lżejsze, ale będzie też strasznie dużo różnych sposobów na to, żeby oszukać ludzi w podatkach. Co chcę powiedzieć, to to, że zawsze, ale to zawsze będzie podział polityczny i w tym podziale politycznym zawsze będziemy mieli takie coś jak patrzenie na numer jeden. Zawsze będą patrzeć na to, co dla nich jest ważne. Będą sobie dodawać premie, sobie podwyższać, zwiększać, zmniejszać, takie różne pierdoły, żeby tylko im było lepiej. Przecież oni dostają taką potężną emeryturę za jedną sesję w Sejmie. Hajs się zawsze musi zgadzać. Niestety nasz rząd nie ma co poradzić. Demokracja na chwilę obecną jest najlepszym, co możemy mieć. Gdyż dyktatura zła, dyktatura demokratyczna zła, monarchia... Monarchia? Proszę was. Demokracja jest najlepszym rozwiązaniem rządzenia masy ludzkiej, jaki mamy na, na czasy dwudziestego pierwszego wieku. Może w przyszłości się to zmieni, może się nie zmieni. Szczerze, ja się na tym na tyle nie znam, żeby powiedzieć, przewidzieć, czy coś się zmieni, czy nie. Ja tylko wiem, że teraz demokracja jest najlepszym rozwiązaniem. Możecie powiedzieć, że nie ma demokracji w Polsce, ale niestety jest. To my wybraliśmy Dudę, to my wybraliśmy Kaczyńskiego, to my wybraliśmy PiS. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery procent, panowie i panie. Na czym trzeba się skupić teraz, szczególnie, że to jest filmik o mediach, to to, że rozmawiamy tutaj o mediach, starych mediach. Telewizja, radio i prasa. To są trzy stare media. Każdy starszy od drugiego. Pierwsza była prasa, w Rzymie, w Grecji, nieważne. Potem było radio. Bardzo dziwne. Potem była telewizja, o której historii będę rozmawiać w moim wielkim magnum opus, można powiedzieć. Stare media umrą. Umrą i nic nie możemy na to poradzić. I szczerze, mm, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby opodatkować ciężko T V N, y, nawet T V P, Polsat, y, A T M i tak dalej, i tak szmalej. Ale co mi przeszkadza, to to, że opodatkowują media online, nowe media. YouTube, Twitch, livestreamy, blogi i te inne pierdoły.
To przecież w internecie leży przyszłość mediów. To dlatego mamy tutaj wszystkie te video on demand, pay-per-view, yy, mamy Netflixa, mieliśmy Showmaxa, mamy Amazon Prime'a, mamy, mam nadzieję w tym roku, jak obiecują, Disney Plusa. Mamy strasznie dużo usług streamingowych, mamy strasznie dużo źródeł informacji z całego świata. Globalizacja pozwoliła nam na to, żebyśmy mogli oglądać wiadomości ze Stanów Zjednoczonych, mieszkać w Polsce, mieszkać w Rosji. Używając na przykład NordVPN-a, sponsora dzisiejszego odcinka. E, to tylko kłamstwo, sorry, przyzwyczajenie. <laughs> Nowe media w porównaniu do starych mediów zarabiają grosze, jeśli chodzi o reklamy. Jak kiedyś tam patrzyłem, to chyba był dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty rok, na tysiąc dolarów w reklamach w telewizji klasycznej, w starych mediach, za cztery dolary możesz mieć taką samą ilość reklamy w YouTubie. Więc to w sumie dużo mówi o tym, kto ma więcej do stracenia. Stare media? Stare media sobie poradzą, bo liczą tutaj pięćdziesiąt tysięcy złotych za trzydzieści sekund reklamy wieczorem, a nawet do miliona złotych w jakimś prime time czy coś w tym y, stylu. Natomiast nowe media, nowe media mają strasznie duże problemy przez ten podatek reklamowy. Załóżmy, że będzie to piętnaście procent tego podatku reklamowego. piętnaście procent z czterdziestu pięciu procent, które zostaje youtuberowi, to jest dosyć dużo, szczerze <laughs> powiedziawszy. Plus jeszcze musisz zapłacić podatek dochodowy, inne jakieś haracze, może zapłacić za filmiki, które często o, o, oznaczają, że są nieopłacalne. I co szybko się okaże, to to, że mm, nowe media, pracownicy w nowych mediach będą mieć naprawdę wielki problem, gdyż no na przykład załóżmy, że gdybym ja zarabiał dziesięć tysięcy złotych miesięcznie na moich filmikach. <laughs> dziesięć tysięcy złotych, Boże święty. Mniam. I spłacam mój sprzęt filmowy, powiedzmy tysiąc złotych miesięcznie yy, i nie wiem co tam jeszcze. Mamy ten podatek piętnaście procent, co jest tysiąc pięćset złotych. Yy. Plus podatek dochodowy i szybko się okaże, że tych dziesięciu tysięcy złotych zostaje nam średnia krajowa. I teraz powiedzcie mi, czy jakieś małe byty będą chciały pracować, będą chciały robić takie rzeczy, skoro mogą na przykład zarobić więcej w Biedronce? Za o wiele mniej godzin pracy.
I wtedy najgorsze, co się może wydarzyć, to to, że stare media przejmą nowe media i będziemy mieć T V N tylko na YouTubie, będziemy mieć w sumie tylko największych graczy na YouTubie, Twitchu i tak dalej w Polsce, gdyż tylko oni będą mogli sobie pozwolić na to, żeby, żeby zarabiać jakiekolwiek pieniądze, gdyż dla nich to, to nic, piętnaście procent, zakładamy, że piętnaście procent to nic, podatek od reklam to jest bardzo mało pieniędzy. Media walczą o tych mniejszych, o mniejsze byty, które potem mogą wykupić, żeby zarobić więcej na nich. Co, myślicie, że powiem, że o, altruistycznie robią to tylko dla małych medialnych e, babies jak ja? Nie, coś wy głupi jesteście, czy co? Nie, już mnie nie znacie? Oczywiście, że robią to dla pieniędzy. Oczywiście, że robią to tylko po to, żeby im było lepiej. Jeśli nie będzie tych małych twórców medialnych, to jak mają zdobywać nowe horyzonty, nowe frontier, nowych mediów, nowe stacje telewizyjne jakieś lokalne, gazety? No jak mają to robić, jak nie będą powstawać nowe? Dlatego walczą z podatkiem od reklam. Dlatego rząd chce nałożyć podatek od reklam, żeby, no może nie żeby walczyć z małymi mediami, ale żeby dać małego takiego kopa w dupę mediów, które ich krytykują ciągle, dzień za dniem, oraz żeby dofinansować trochę różnych rzeczy, jak na przykład N F Z. I tutaj ktoś mi w komentarzach napisał bardzo przyjemnie, że te dwa miliardy miały pójść na onkologię, część z tych pieniędzy miało pójść na onkologię, a jednak to dofinansowanie T V P poszło do T V P w postaci jeden przecinek dziewięć pięć miliarda złotych. Ej, szczerze nie wiem, co tutaj powiedzieć. Mógłbym tutaj powiedzieć, dlaczego cała forma pracowania w T V P jest okrutna, dlaczego T V P upada i potrzebuje tyle pieniędzy od podatników, ale zatrzymam to sobie na jeszcze inny filmik. Gdyż czemu by nie? Pewnie się teraz zastanawiacie, co ja powiem. Czy jestem za, czy ja jestem przeciw temu strajkowi. Czy ja będę strajkować przeciwko rządowi, czy będę, jak rząd mówić, eh, eh, to nie tego. Moja odpowiedź jest taka. Nieważne, co rząd powie, nieważne, co media powią, ta cała sytuacja najbardziej boli nowe media. Ja jestem za nowymi mediami. Nie jestem dlatego, że zarabiam czasami na youtuberach, na twórcach medialnych w internecie. Nie mówię to dlatego, że mm, zarabiam na telewizji, na telewizjach różnych. Nie mówię to dlatego, że, nie wiem, jestem jakimś fanem P O, PiSu czy innego takiego gówna. <clears throat> Mówię to dlatego, Mówię to dlatego, moi kochani, że ja się zrodziłem z internetu. Ja żyłem internetem przez większość mojego życia i nie wyobrażam sobie życia bez mniejszych youtuberów powstających z roku na rok. Bo co to ma być? Żeby w Polsce nie było nowych innowacji w sferze YouTube'a? My byliśmy wiodący, jeśli chodzi o kulturę YouTube'ową. My byliśmy przewodnikami w świecie gówna na YouTubie. I teraz się to może skończyć. I to wszystko dlatego, że rząd i stare media walczą ze sobą jak stare babcie i nie widzą, jak ich wnuczek, nowe media, spada ze schodów, żeby tylko spaść z mostu, prosto do rzeki lawy, która płynie do Mordoru. Dlatego, będąc w pełni świadomym tego, że moje zdanie nie ma ostatecznie znaczenia, niech robią co chcą. Chcą walczyć? Proszę bardzo. Chcą nałożyć ten podatek? Na litość boską, zastanówcie się, będziecie hejtowani. I potem przyjdzie nowy rząd za Bóg wie ile już <laughs> lat, bo już straciłem rachubę czasu i zmienią to. Mówiąc o filmiku, nieważne co i jak, przez jakie błoto będzie trzeba przejść, ja wierzę z całego serca, że nowe media przezwyciężą wszystko i będą dominować w sferze mediów, będą jedyną formą mediów do następnego stulecia, gdzie wymyślą, nie wiem, braindance jak w Cyberpunku czy coś w ten deseń. Ale do tego czasu możemy tylko spekulować, możemy tylko marzyć, więc chcę wam gorąco podziękować jeszcze raz za poprzedni filmik. Mam nadzieję, że ten filmik będzie równie popularny. Oczywiście zapraszam was gorąco do komentarzy poniżej, żebyście, nie wiem, powiedzieli mi, jak bardzo nie mam racji. Ja będę to ignorować. Żebyście mi powiedzieli, jak bardzo mam rację i, nie wiem, wstawię wam lajka czy coś ten deseń, może coś odpowiem. Albo powiedzieć mi, że PiS jest najlepszy i wtedy ja powiem, w niektórych sprawach tak, jest najlepszy, ale w większości jest kiepski. Tak samo jak każda partia polityczna, tak samo jak każdy rząd, jaki istniał przed PiSem i zapewne będzie istnieć po PiSie. Nie ma najlepszej partii. Są same gówniane, które mają swoje plusy i swoje minusy. I tym obrażającym sposobem zakończyłem swoją karierę na YouTube, że dlatego nie mówię tak często o polityce, więc cieszę się, że cokolwiek powiedziałem. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, lajka, subskrybenta, dużo dislike'ów zapewne usłyszę, zobaczę. Ja natomiast e, wyrzucam ostatnią stronę scenariusza i cześć.